W pierwszej połowie jako, to tam, jako tak nam szło, w drugiej wyraźnie, wyraźnie wyszli agresywniej i też nie popełnili, tak już wcześniej mówiłem, że popełnili za dużo prostych błędów, szczególnie w przewadze, no, takich rzeczy nie, nie można robić na, na imprezie tej rangi, jak w takim meczu, taką stawkę warunką. I usiądziemy, oglądniemy.
Z naszej strony za dużo błędów, także nie wiem, co się z naszą przewagą dzisiaj działo, że tracimy piłki zamiast wygrywać piłki. Tutaj musimy na pewno porozmawiać sobie, bo to się nie może znowu zdarzyć. W przewadze trzeba wygrywać i nie wolno dawać takich łatwych piłek. A my przegraliśmy chyba każdą przewagę dzisiaj.
To jest drużyna w naszym zasięgu i e, mieliśmy ich na przysłowiowym widelcu, no gdy e, jak się robi takie proste błędy, naprawdę się gubi piłkę gdzieś, e, podaje w nogi, e, no to ciężko później to w, w obronie odrobić i Sławek znakomicie bronił, muszę tutaj pochwalić Sławka, bo nawet nie wiem, jaki miał procent skuteczności, ale wysoki, wysoki, także, także na pewno nam pomógł, straciliśmy dwadzieścia cztery bramki. Mimo wszystko ta, ta obrona e, popełnialiśmy błędy, ale stała dobrze, także, także tutaj e, jakichś większych zastrzeżeń nie ma. No tak jak powiedziałem, no proste błędy i e, niewykorzystane sytuacje e, przewagi chociażby zadecydowały o wyniku końcowym.